Cześć, tu Przemek ze smartSPOT i w dzisiejszym filmie powiem Wam, jak zadbać o swoją baterię i co oznacza kondycja baterii w iPhone'ie. Także jeżeli chcecie zadbać o swoją baterię, zapraszam Was do obejrzenia tego krótkiego filmu. Kondycja baterii to wyrażona w procentach kondycja naszej baterii, którą mamy od początku używania telefonu. Czyli jeżeli kupiliśmy nowy telefon i mamy 100% baterii, to wraz ze spadkiem tej kondycji będziemy widzieli to właśnie w ustawieniach. Jeżeli zużyliśmy naprawdę dużo baterii, bo dużo używaliśmy telefonu, dużo podłączaliśmy pod ładowarkę, dużo ładowaliśmy ten telefon i bardzo często, wtedy ta kondycja będzie nam spadać. I tak naprawdę ona jest wyrażona na początku jako 100% i Apple zakłada, że spadnie do 80% i wtedy wymaga serwisu. Także kondycja baterii to jest po prostu to, jaka jest nasza bateria, czy ona jest dobra, czy ona już jest zużyta i to możemy sprawdzić w ustawieniach, wchodząc w ustawienia bateria i kondycja baterii. Oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, kiedy kupujemy telefon, mamy 100% tej baterii, więc te procenty będą spadać nam z użyciem tej baterii i Apple założyło sobie, że jeżeli mamy 79%, to ta bateria już wymaga serwisu. Moim zdaniem jest to bardzo subiektywna ocena, ponieważ znam ludzi, którzy mają 60-70% baterii i nie narzekają na jej znaczne zużycie. Więc to zależy od nas, od tego, jak my używamy telefonu, kiedy ładujemy telefon i tak naprawdę czym i jakimi akcesoriami ładujemy telefon. Więc myślę, że to jest tak naprawdę bardzo indywidualna kwestia. Co gdy procenty są zbyt niskie? Ja tak naprawdę bym nie panikował, jeżeli ja jako użytkownik mojego telefonu jestem zadowolony z tego, jak działa moja bateria, to nawet mając te 70% nie martwiłbym się tym. Oczywiście wiadomo, że najlepiej mieć nową baterię, fajnie jest mieć cały czas 100%, mieć tą baterię jak najdłużej, aczkolwiek musimy pamiętać, że nie zawsze te procenty odzwierciedlają to, co jest w rzeczywistości. Więc tak naprawdę obserwujcie to, sprawdzajcie sobie, jak Wam działa na poszczególnych procentach. Ja Wam powiem, że ja czasami myślę, że moja bateria w moim telefonie, a ja mam dosyć nowy telefon, już jest na jakimś tam niskim poziomie, bo widzę, że powiedzmy w trakcie dnia szybko spada mi ta bateria, po czym sprawdzam, a mam 100%, więc działa to w dwie strony, jak widzicie. U nas, jeżeli chodzi o smartSPOT, kupujecie telefony, są oczywiście różne procenty baterii, różne kondycje, ale pamiętajcie, że jeżeli w czasie tej 6-miesięcznej gwarancji spadnie Wam ta bateria do 79%, my wtedy na gwarancji po prostu wymieniamy Wam tą baterię. Także o tym pamiętajcie.
Żywotność naszych baterii jest też bardzo ważna. Powiem Wam teraz kilka tipów, które ja przetestowałem już sam na swoich telefonach, ale też zawsze polecam znajomym. I tak, pierwsza sprawa, pamiętajcie o cyklach baterii, żeby nie zamykać tych cykli baterii, a zamkniemy, jeżeli rozładujemy telefon do zera, później naładujemy go do 100%. Pamiętajcie, żeby unikać rozładowywania telefonu, a żeby podłączać go pod ładowarkę jeszcze w tych granicach około między 10 a 20%. Najlepiej wiadomo, nie schodzić poniżej 10% baterii, bo wtedy ta bateria już ma bardzo mało mocy, ale pamiętajcie też, żeby nie doładowywać telefonu do 100%, bo to też negatywnie działa na naszą baterię. Co za tym idzie dalej, jeżeli chodzi o same ładowarki, jeżeli chodzi o te nowsze telefony, mają one zarządzanie baterią, które jest wbudowane w oprogramowanie. Więc tutaj nie musimy się aż tak martwić, ponieważ jeżeli podłączymy nowego iPhone'a do szybkiej ładowarki na całą noc, to ta bateria będzie wiedziała, że będzie się ładowała długo. Jest to inteligentne zarządzanie, jest to bardzo fajne i bardzo oszczędza naszą baterię. Ale nie we wszystkich telefonach to jest, więc pamiętajcie, nie podłączać telefonu na noc, na długo, doładowywać nie do 100%, tylko mniej. Co więcej, pamiętajcie, żeby też ładować iPhone'a akcesoriami, które są sprawdzone, bo to też jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o samo napięcie i o kabel. Co jeszcze mógłbym Wam powiedzieć, jeżeli chodzi o ładowanie, to też zalecam, żeby, jeżeli macie oczywiście, żeby ładować telefon na ładowarce indukcyjnej. Wtedy ładowarka indukcyjna po prostu daje słabszy prąd, dzięki czemu ta bateria też się mniej zużywa. Tyle ode mnie na dzisiaj. Pamiętajcie o tym, żeby wchodzić na nasze sociale, na Facebooka, Instagrama. Tam czeka Was też dużo niespodzianek. Mamy licytacje, dajemy różne prezenty. Ale też nie zapominajcie o subskrybowaniu naszego kanału na YouTubie, bo tutaj będą się pojawiały tego typu poradniki. Także tyle ode mnie na dzisiaj i do zobaczenia. Cześć!